Wyobraźcie sobie, że przyjechali do nas zawodnicy ze Stanów Zjednoczonych, z Japonii, z całej Europy. No i oni właśnie rywalizują o tytuł zarówno indywidualnego mistrza, jak i drużynowego mistrza na Mistrzostwach Świata w kategorii poniżej 16 lat. Mistrzostwa Świata w trialu rowerowym UCI do lat 16 Wadowice. Piękne miejsce, piękna impreza, wspaniali zawodnicy, wielkie emocje, wszystko to przed nami. Rozkręcamy się, kochani. Wczoraj były zawody drużynowe, a dziś kwalifikacje do finałów w kategoriach indywidualnych.
A z nami Tomasz Kramarczyk, dyrektor zawodów, a w przeszłości wielokrotny mistrz świata, mistrz Europy, podwójny mistrz Stanów Zjednoczonych właśnie w trialu rowerowym, czyli człowiek, który o trialu wie wszystko. I panie Tomaszu, od początku, jak to się dzieje, że, czy w ogóle jest taki przykład na świecie, że niewielkie, niespełna 20-tysięczne miasteczko organizuje Mistrzostwa Świata?
No powiem szczerze, że chyba nie ma takiej innej sytuacji. Kiedy pierwszy raz aplikowaliśmy o Mistrzostwa Świata w Wadowicach, nie byli zbyt chętni, woleli Kraków, Wrocław, Poznań, bo na świecie odbywa się to w Berlinie, w Paryżu, czy nawet w Los Angeles. Ale jak to się dzieje? No chcemy promować nasze miasto, papieskie miasto, chcemy pokazać, że Wadowice żyją, są bardzo urokliwe i też promować tą naszą postać Jana Pawła II i pokazywać tym młodym ludziom, że to był wielki fascynata i propagator sportu.
Bo to Wadowice nie są już pierwszy raz organizatorami tych zawodów.
Dokładnie w 2019 roku było po raz pierwszy, teraz po raz drugi, myślę z taką jeszcze większą pompą. Tutaj wczoraj Odprawie menadżerów wszyscy no, byli zaskoczeni, bo wszystko wygląda to tak, jakby to były Mistrzostwa Świata elity. Oczywiście są to Mistrzostwa Świata do lat 16, ale wygląda to tak, jakby były Mistrzostwa Świata elity.
Ilu mamy zawodników z ilu państw, ilu kontynentów?
16 państw, 4 kontynenty, żeby nie pomylić, 178 zawodników.
Zarówno dziewczęta, jak i chłopcy.
Dokładnie tak, trial dziewcząt się rozwija. To nie jest tak, że startuje 3 czy 4 dziewczyny. W kategorii dziewcząt mamy bodajże 20 albo 19 zawodniczek, także godna grupa. Wszystkie są kategorie bardzo mocno obsadzone. W samych kadetach startuje 44 i to są naprawdę tylko najlepsi na świecie.
A wśród nich Polacy, skąd są ci zawodnicy?
Znaczna część jest z Ochotnicy, mamy też zawodników z Krakowa. No mamy bardzo dobry team, także odradza się to wszystko. I tak jak po tych wczorajszych sukcesach, po zdobyciu wicemistrzostwa świata, tak sobie pomyśleliśmy, no warto organizować te mistrzostwa świata choćby dla takich wielkich sukcesów polskiej reprezentacji.
A dlaczego trial rowerowy, a nie inna dyscyplina? Przecież rowery to mnóstwo, mnóstwo różnych konkurencji, a pan wybrał trial i pan w dalszym ciągu no ciągnie tą młodzież do tej dyscypliny.
No jestem w tym konsekwentny, tak sobie właśnie myślę, nawet jak byłem wiceprezesem PZKOL-u, oczywiście, no powiedzmy ogarniam kolarstwo dosyć szeroko, ale powiem szczerze i to, co to jest najlepsza kolarska konkurencja, najbardziej rozwija poczucie równowagi, balans, rozwijanie czucia głębokiego i co więcej, wielka widowiskowość, możliwość organizacji w każdym miejscu, zaprezentowania się w studio telewizyjnym, na rynku w Wadowicach, w lesie, po prostu ilość możliwości nieskończona.
No właśnie w lesie wczoraj zawody były w parku.
Właśnie nawiązaliśmy do tego starego trialu, kiedy właśnie zawodnicy jeździli bardziej po lasach, po kamieniołomach. Kiedy tam zobaczyliśmy tą pochyłość naturalną w trasie, pomyślałem sobie, zróbmy to trochę tak, jak to kiedyś bywało i podobało się to wszystkim, także kto wie, może w przyszłym roku czy za 2 lata Puchar Świata w terenie.
Co ma zrobić młody człowiek, czy właściwie dzieciak mający jakiś tam rowerek, a marzący o medala w trialu? I od czego musi zacząć?
Zapraszamy na stronę akademiarowerowa.pl, błękitni.pl i tam są właśnie filmiki, na których można zaczynać przygodę z trialem na zwykłych rowerach. A teraz zmykamy, bo już rozpoczyna się konkurencja dziewcząt, także zapraszamy do Wadowic i na stronę Akademia Rowerowa i błękitni.pl, tam filmiki instruktażowe.
Okay, so we have another rider from Japan.
Dzięki wielkie.
Troszeczkę opowiem o punktacji, bo na pierwszy rzut oka może to się wydawać troszkę skomplikowane, ale nie jest. Otóż zawodnicy poruszają się i muszą przejechać wszystkie sekcje dwukrotnie, zdobywając na nich punkty. Zostały wprowadzone pewne zmiany i w tej chwili mamy punkty tak zwane pozytywne i punkty karne. Te punkty pozytywne to są punkty, które zawodnik zbiera przez cały przejazd.